Proszę.
No cześć. Słuchaj, ty... Dzień dobry, dobry wieczór. Ja dzwonię z komisariatu z ulicy Powolnego. Moje nazwisko jest y, sierżant y, Marcin Wiśniewski. Mam takie zapytanie, bo dostaliśmy zgłoszenie, że pani ukradła dzisiaj słonia z zoo.
Proszę?
Że pani ukradła słonia z zoo.
Tak, ukradłam.
Gdzie go pani teraz ma?
W kieliszku.
Proszę?
W kieliszku.
Jak w kieliszku.
No proszę.
Pani sobie ze mnie żarty robi, tak? Proszę pani, ja wysłałem pani wezwanie już dzisiaj na jutro.
Tak.
Musi się pani stawić i po prostu wyjaśnić tę sytuację, bo sąsiadka panią podała.
Moja sąsiadka, proszę pana, ja nie mam sąsiadki.
Ma pani sąsiadkę.
Mam sąsiadkę.
Oczywiście, że tak.
Ja robię.
<laughs> Halo?
No? No?
Ty ukradliście słonia za dzisiaj?
Jeszcze raz?
Słonia, żeście zajebali z zoo.
Tak, tak. Ja, ja jednemu jak zajebałem, tylko się nie widzę.
Afrykańskiego takiego. Z trąbą i dużymi uszami.
Chłopie, albo nie pij, albo nie dzwoń. Nie do dwóch. Nie łącz wszystkiego naraz.
<laughs> Słuchaj, ale nie.
No. Albo kurwa, zmień dilera, bo ten cię oszukuje, kurwa.
<laughs>
Dilera zmień, stary.
Nie, bo ja mówię poważnie. Ja dzwonię z komisariatu z Powolnego. Jestem policjantem, który zajmuje się tą sprawą.
A da.
Po prostu słoń opolski nam zginął z zoo i zostaliście y, wyznaczeni jako na tych sprawców, którzy go ukradli.
Dobra.
Odjechaliście na nim, czy żeście go gdzieś schowali?
Nie, ja go w kieszeni wniosłem.
Gdzie, w jakiej kieszeni?
Dobra, stary. Trzymaj się, powodzenia. Nie pij więcej, albo mówię ci, nie ten, nie, zmień dilera.
<laughs> Zaraz, na razie, hej.
Na razie.